Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Kolejny odcinek to czas na kolejne toolowe porównanie i obiecuję, że jest to już ostatni i jeden z ostatnich odcinków na temat narzędzi wypożyczonych mi przez Kubę, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Dzisiaj zajmiemy się porównaniem dość nieoczywistym i takim, którego chyba jeszcze na polskim YouTube nie było. Przed Wami Leatherman Rebar kontra Leatherman Charge TTi. I zapewne ciśnie się Wam teraz na usta pytanie, co to w ogóle jest za porównanie? Zupełnie inna półka cenowa, zupełnie inna budowa i zupełnie inna klasa urządzenia. Już spieszę z odpowiedzią. Po pierwsze, Charge'a traktuję zawsze jako ulepszoną wersję Wave'a. Może nie ulepszoną, ale na pewno bardziej premium. A jak wiadomo, Wave to obok Rebara najrozsądniejsza propozycja od Leathermana. W omówieniu Rebara powiedziałem, że mógłby on spokojnie Wave'a zastąpić. Ale czy tak jest rzeczywiście? Właśnie tego chciałem się dowiedzieć. Po drugie, porównanie tańszych konstrukcji z droższymi jest rozsądne pod warunkiem, że mają wykonywać te same czynności. W tym wypadku ten warunek jest absolutnie spełniony. I po trzecie, ktoś może się zastanowić właśnie nad taką konfiguracją. Być może Charge versus Rebar albo Wave versus Rebar. Tak jak nikt nikomu nie zabroni porównywać Surge'a do Supertoola 300, choć to też inne konstrukcje i inne półki cenowe. I na koniec, oba te Leathermany są z tej samej kategorii rozmiarowej, czyli z kategorii full size. Ale dość już tych wstępów, przejdźmy do konkretów. Na początku wymiary, waga i materiały. Jeśli idzie o wagę oraz rozmiar, to bezsprzecznie rządzi tutaj Rebar. Charge będzie w prawie każdym wymiarze większy, oprócz długości, oraz cięższy o prawie 70 gramów. Dla wielu osób nie ma to większego znaczenia, ale dla innych może być bardzo istotne. Przejdźmy do materiałów. W obu przypadkach dominuje oczywiście stal 420 HC, jednak Charge posiada okładziny z tytanu oraz ostrze ze stali proszkowej S30V, co trochę podnosi jego możliwości, ale chyba bardziej prestiż i cenę.
Konstrukcja zaś w obu przypadkach jest inna. Rebar to stara szkoła Leathermana, gdzie trzeba otworzyć kombinerki, żeby użyć jakiegokolwiek narzędzia. Natomiast Charge pozwala na otwieranie ostrzy i pił jedną ręką bez potrzeby otwierania całego multitoola. Które rozwiązanie będzie lepsze? Według mnie to z Charge'a, ale decyzję oczywiście pozostawiam Wam. Jakość wykonania jest na niezłym poziomie w obu przypadkach, choć wydaje mi się, że w pewnych miejscach Rebar jest jakiś taki bardziej dopieszczony, ale może to moje subiektywne odczucie. Jedno i drugie narzędzie cierpi na niedoróbki, jak to w Leathermanie, ale pamiętajmy, że to nie jest drogi zegarek czy biżuteria i można tu niektóre niedociągnięcia wybaczyć. Warto tu wspomnieć, że różnice między Wave'em a Rebarem będą mniejsze ze względu na materiały, ponieważ Wave jest pozbawiony dodatków premium. A teraz specyfikacja i funkcje. Patrząc na suche liczby, to wielkich różnic nie uświadczymy. Rebar posiada 17 narzędzi, natomiast Charge 19. W Wave'ie będzie ich 18. Przyglądając się bliżej, również większych różnic w typie narzędzi nie znajdziemy. Jednak ich budowa oraz kształt mogą się już znacząco różnić. Oba toole oferują ostrze gładkie i ząbkowane, z tym, że Charge ma jeszcze hak tnący do pasów lub do otwierania paczek. Do tego piły i pilniki do drewna i metalu. Kombinerki oraz wymienne przecinaki do drutu są podobne w obu wypadkach, natomiast trzeba przyznać, że te z Charge'a są znacznie staranniej wykonane i dokładniejsze w chwycie. Charge oferuje też dwa gniazda na bity, duże i mikrobit oraz dość niewielkie nożyczki. Rebar ma za to zwykły śrubokręt Phillipsa, który dzięki odpowiedniej przedłużce zmienia się w gniazdo na bity identyczne jak w Charge'u. Do tego ma na pokładzie ostre i grube szydło. Poza tym w obu przypadkach mamy średnio użyteczny otwieracz do butelek i do puszek, miarki w systemie metrycznym i calowym, kółka do kluczy oraz płaskie śrubokręty, których przydatność zawsze oceniam jako dyskusyjną. Czyli ogólnie jest podobnie, ale znaczenie mają detale i profile poszczególnych narzędzi. Tu jak zwykle wybór pozostawiam Waszym preferencjom. Pora przejść do małego podsumowania. Oba toole mają oczywiście 25 lat praktycznie bezwarunkowej gwarancji, choć oczywiście zachęcam do dbania o te narzędzia. Jeżeli zaś idzie o cenę, to różnica jest znaczna, żeby nie powiedzieć wielka. Charge to wydatek ponad 750 zł, choć ostatnio widziałem ceny sięgające nawet 8 stówek. Rebar w swojej podstawowej wersji to koszt 300 zł. Oznacza to, że za jednego Charge'a kupicie sobie ze 2,5 Rebara. Oba toole występują w różnych wersjach kolorystycznych, co może się oczywiście wiązać z dopłatą. Jednak Charge, jak przystało na flagowca, przyjeżdża z małym zestawem, w którym jest materiałowa kabura, klips, dodatkowe kółko do kluczy, chociaż nie wiem po co, i jeden niepełny zestaw bitów. Jednak jeśli porównacie sobie Rebara z Wave'em, to tutaj zestaw jest identyczny. Cena też jest dużo bardziej przystępna, bo Wave to koszt około 480 zł.
I teraz powinienem wygłosić jakiś mój werdykt odnośnie tego, co najlepiej wziąć. Oczywiście decyzja ostatecznie jest wasza, ale jeśli potrzebujecie dobrego, lekkiego toola, który zrobi wszystko, co potrzeba, to Rebar jest absolutnie wystarczający i będziecie absolutnie zadowoleni. Potwierdza to zresztą moja recenzja tego narzędzia. Poza tym taniego toola tak nie szkoda jak narzędzia, które ma bliżej do 1000 zł niż do 300. Myślę, że Rebar to najbardziej rozsądny wybór, jeśli idzie o ofertę Leathermana w tym momencie. Czy warto więc dopłacać do Wave'a? Jeśli zależy Wam na dwóch miejscach na bity, to uważam, że tak, ponieważ końcówka zmieniająca śrubokręt w gniazdo na bity kosztuje stówkę, a to powoduje, że żeby wykorzystać pełnię możliwości Rebara, trzeba odłożyć już 400 zł, a nie 300, a to już naprawdę blisko do Wave'a. Poza tym Wave ma przewagę otwierania ostrzy oraz pił jedną ręką bez otwierania kombinerek, co jest kolejnym sporym plusem. Według mnie Wave to opcja rozsądna z usprawnieniami. A co jeśli wahasz się pomiędzy Charge'em a Rebarem? Może i takie rozterki ktoś ma. W takim razie kup Wave'a, czyli rozwiązanie kompromisowe w połowie drogi za nie aż tak duże pieniądze. Rebar i Charge to dwie bardzo różne półki cenowe i wydaje mi się, że ludzie mają wobec nich trochę inne oczekiwania. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi Was satysfakcjonują. A tymczasem pamiętajcie, żeby zostawić łapkę pod moim filmem, najlepiej w górę, oraz subskrypcję na kanale. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy w całości należy do Was. Proszę tylko o kulturę wypowiedzi. Wpadajcie też na moje media społecznościowe, na Instagram, na Twittera, na fanpage tego kanału oraz na fanpage i na kanał DoPotęgi. A tymczasem żegnam się z Wami w zwyczajowy sposób, także pozdrawiam.